Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym się pochylić nad pewnym tematem, o którym moim zdaniem mało się słyszy i mówi, a tak naprawdę ma wielkie znaczenie na nasze życie, na naszą pracę, na nasze poczucie szczęścia i zadowolenia w życiu. Mam na myśli oczywiście sprawczość, która odpowiada za nasze przekonania, jakie mamy wobec świata i siebie. Sprawczość to poczucie, że my jesteśmy w stanie coś zrobić, że my jesteśmy w stanie coś przeżyć, że jesteśmy gotowi na coś, że potrafimy, że mamy pewne umiejętności, że mamy też wiedzę na dany temat, który potrzebujemy. Czyli sprawczość to tak naprawdę jest takie przekonanie, które pozwala nam sięgać po więcej. Najpierw zastanówmy się, po co nam w ogóle ta sprawczość, bo ogólnie każdy człowiek ma tą sprawczość, tylko właśnie w innym jakby zakresie. Sprawczość wpływa znacząco na poczucie naszej pewności siebie oraz na naszą wartość, jak my postrzegamy swoją wartość. A więc zastanawiając się, po co w ogóle jest nam potrzebna sprawczość, to przede wszystkim do tego, abyśmy mogli siebie wyrażać, abyśmy mogli się spełniać, abyśmy mogli się rozwijać w pracy, w życiu zawodowym, jak i romantycznym. I tak już na jakby przykładzie brak sprawczości objawia się tym, że powiedzmy byśmy chcieli coś zrobić, ale nie czujemy w sobie na tyle kompetencji, aby móc podołać pewnemu zadaniu. Więc automatycznie będziemy się świadomie lub podświadomie wycofywać z tego. I przykładowo, jeśli boimy się wody i pływania, to jakby trudno nam będzie na przykład podjąć decyzję odnośnie płynięcia kajakiem. Ale jeśli się zgodzimy na to i będzie fajnie i będziemy dobrze się bawić, to będzie doświadczenie, które będzie nas budować, a przede wszystkim bardzo wspierało naszą sprawczość i będziemy bardziej skłonni podejmować kolejne decyzje, które są dla nas nie do końca wygodne i komfortowe, ale które przynoszą nam masę korzyści. I to w takim życiu prywatnym, jak właśnie pływanie kajakiem, jeśli ktoś tego nigdy nie robił i nie czuje się w tym pewnie, czy właśnie boi się wody, czy przykładowo skok na bungee. To są takie doświadczenia, które nam później pozwalają czuć się pewniej z tym, co nadejdzie. Bo przede wszystkim sprawczość pomaga w spokojnym i szczęśliwym życiu przede wszystkim, bo mamy tą świadomość, że nieważne, co się wydarzy, i tak sobie poradzimy. Bo jeśli ja przeżyłam to, to i to, to jakby kolejne rzeczy już nie będą takie straszne.
I tutaj może być taki punkt, gdzie możemy jakby się zastanowić, ile razy w naszym życiu się baliśmy albo nie byliśmy do czegoś przekonani, a jednak coś zrobiliśmy i dzisiaj mamy takie poczucie, że było fajnie, albo wręcz przeciwnie, bo takie doświadczenia, które są dla nas nieprzyjemne i bolesne, również nas uczą tej sprawczości, że na przykład jak byliśmy po zerwaniu przykładowo i było bardzo nam ciężko i płakaliśmy wiele <laughs> dni i nocy, ale dzisiaj już jest okej, to to nas zbuduje, to nas cały czas buduje. I tutaj jakby zahaczamy w ogóle o tą koncepcję, że wszystko nas w pewien sposób wzmacnia, bo sprawczość również na tym jakby podejściu do życia się skupia, że my się rozwijamy, że my się uczymy siebie przede wszystkim i zbieramy nasze doświadczenia, które nas bogacą. A bogacą nas w tej formie, że po prostu wiemy na przykład, jak zareagować, albo możemy się bardziej spodziewać, jak możemy zareagować. Każdy człowiek w swoim życiu ma pełno takich doświadczeń, które są dla niego, powiedzmy, trudne. I kiedy je sobie przypomnimy, że naprawdę w niektórych momentach było nam bardzo źle, ale jednak daliśmy radę, to łatwiej uwierzyć w tą koncepcję, że tak naprawdę my dzisiaj jesteśmy w stanie przeżyć wszystko, choć w tych momentach trudnych może się wydawać, że to już jest koniec, że nie ma już wyjścia, że już nie ma ratunku, już jest po nas i nie damy rady. Ale to jest tak naprawdę proces i to wszystko, co dzieje się w naszym życiu, jest po coś. Sprawczość jest również bardzo powiązana z braniem odpowiedzialności za samego siebie. Odpowiedzialność jest bardzo ważna w rozwoju człowieka, ale w podejmowaniu decyzji, ponieważ żeby nasze życie było jakościowe i jakby przejawiało obraz naszego wnętrza, aby nasze życie było takie, jakbyśmy tego chcieli, trzeba zdać sobie sprawę, że wszystko jest w naszych rękach i to my mamy wpływ na to życie. Nie czynniki zewnętrzne, które jakby są tak naprawdę tylko otoczką tego, kim my jesteśmy i jak wygląda nasze życie. Bo wszystko zaczyna się w nas, to w jaki sposób podchodzimy do świata, jak o nim myślimy i to może wydawać się dosyć błahe, ale to jest naprawdę bardzo głęboki temat.
Jeśli ktoś uważa, że nie da rady, że jest bezbronny, że nie ma żadnego wpływu na rzeczywistość, to są tylko jego przekonania i jego podejście do życia. Ale na tego człowieka wpływa to w ten sposób, że on nie podejmie decyzji, on nie podejmie ruchu, on się nie odważy, nie zagada, nie pojedzie gdzieś, nie zrobi nic. Po prostu zostanie w swoim miejscu, w którym jest, któremu nie odpowiada, ale jednak jest dla niego znane bardziej niż to, do którego może by chciał dążyć. My w świecie zewnętrznym szukamy potwierdzeń na to, co mamy wewnątrz, w głowie, w co wierzymy. Kiedy ja wiem, że mogę coś zrobić, jestem w stanie, jestem zdolna do tego, aby się na to odważyć i na przykład wykonać ten pierwszy krok, który będzie spełniał mnie przede wszystkim, to ja mam odpowiedzialność za samą siebie. Kiedy my mamy uświadomioną sprawczość, to również znamy siebie, to znaczy w większym spektrum znamy siebie, bo tak naprawdę całe życie poznajemy siebie, ale to inna kwestia. A więc jeśli my znamy siebie, to znaczy, że ustalamy pewne standardy wobec życia innych ludzi. Nie pozwolimy na coś, co nam nie odpowiada, a przede wszystkim na coś, co nas rani i krzywdzi. I właśnie jest to świetna metoda na ochronę przed jakimiś toksycznymi relacjami czy rzeczami. I właśnie też dlatego poznawanie siebie jest tak bardzo ważne, ponieważ to, że my znamy siebie i dzięki temu możemy wiedzieć, tak, co lubimy, czego nie lubimy, ale przede wszystkim jakby wiemy, czego oczekujemy od życia. A kiedy ty wiesz, czego ty chcesz, to jakby droga do tego jest już bardzo prosta. Wcześniej powiedziałam, że jakby jest to taka świetna metoda na ochronę przed jakimiś toksycznymi relacjami, ponieważ takie relacje bardzo często wykorzystują to, że nie wiesz o sobie czegoś, kim jesteś przede wszystkim. Nie wiesz, kim jesteś. I to jest idealne środowisko dla ludzi, którzy chcą to wykorzystać, aby ci powiedzieć, kim jesteś, co możesz zrobić, a czego nie możesz zrobić. I tutaj pojawia się ta świadomość siebie, że możesz sama dać sobie coś, sama możesz sobie załatwić, zrobić, ale bardzo ważna również jest pomoc, przyjmowanie pomocy i proszenie o pomoc. Bardzo bym nie chciała, aby z tego filmiku jakby wyszła taka narracja, że sprawczość oznacza to, że ja jestem sama, wszystko zrobię sama, nie potrzebuję nikogo, nie potrzebuję żadnej pomocy. Nie.
Potrzebujesz pomocy. Każdy z nas potrzebuje pomocy i to nie jest nic złego, aby przyjmować pomoc i żeby prosić o tą pomoc, bo również to pokazuje naszą świadomość siebie, na ile siebie znamy i jak jesteśmy również pewni siebie, że możemy o tą pomoc poprosić i się tego nie wstydzić, bo to nie jest nic złego. Jakby my tu wszyscy jesteśmy, żeby ze sobą współpracować i sobie nawzajem pomagać, więc prośmy o pomoc, przyjmujmy pomoc i siebie nawzajem wspierajmy. Nie musisz się z czymś siłować, co dla kogoś jest czymś prostym i łatwym. I nie musisz wszystkiego umieć i wszystkiego wiedzieć, bo dla kogoś to jest właśnie praca i to jest codzienność i on się na tym zna i zrobi to lepiej, żebyś ty mogła się skupić na czymś, co lubisz, co cię rozwija i na pracy przede wszystkim. Nie musisz robić wszystkiego sama. Jakby są ludzie, którzy chętnie ci pomogą, którzy chętnie cię wesprą i przede wszystkim, którzy się tym znają, bo to też jest jakby główny błąd początkujących przedsiębiorstw, że właśnie chcą wszystko sami robić, szczególnie jeśli jest to działalność jednoosobowa. A więc jak znasz siebie, wierzysz w siebie i budujesz w sobie to poczucie sprawczości, to jest po prostu przepis na świetną drogę do manifestacji, a dokładniej, że sprawczość ułatwia nam manifestowanie. O manifestacji nagram osobny filmik, bo jest to bardzo ciekawy i szeroki temat. Jednak jeśli wierzysz w siebie, a w manifestacji to jest podstawa, żeby cokolwiek jakby powiedzmy przyciągać, ale w takim rzeczywistym życiu, tak, to jest bardzo ważne, żeby wierzyć w siebie, w swoje projekty i że coś możemy zrobić i że na to zasługujemy. A to bardzo pomaga temu, aby uczynić pierwszy krok, ponieważ jeśli chodzi o manifestację, mamy różne sposoby, czy poziomy, czy płaszczyzny, w jaki sposób możemy manifestować. I jednym z nich jest właśnie wykonanie tego pierwszego kroku, odważenie się na to, podjęcie pewnej decyzji, pojawienie się na pewnym spotkaniu, czyli chłonięcie różnych ofert z zewnątrz, czyli bycie otwartym na nowe możliwości przede wszystkim. Oczywiście sprawczość również podnosi naszą motywację, ponieważ jeśli chcesz na przykład nagle zacząć sprzedawać kubki i jest to dla Ciebie nowe doświadczenie, nowy pomysł i w ogóle nie wiesz, jak do tego podejść, jak to zrobić, to tu może już być taki spadek tej motywacji, że ja nie wiem i to w sumie trudne i kurczę tak nie wiadomo co zrobić. Ale jeśli nauczyłaś się pewnego języka i przypomnisz sobie, że trudno ci się było uczyć tego języka i na początku też to była jakaś zielona magia, ale jednak dałaś radę i dzisiaj na przykład płynnie mówisz albo prawie płynnie, to jakby też ci pokazuje, ej, z tym będzie tak samo, dasz radę. I tu jest to, o czym cały czas mówimy. I to jest przede wszystkim motywacja wewnętrzna, ta, która jest dużo silniejsza niż tą, którą mamy z zewnątrz. Motywacja z zewnątrz to jest to, że na przykład na chwilę z kimś porozmawiamy i poczujemy taki przypływ inspiracji, ale fajnie by było coś zrobić i mamy taką motywację, która utrzymuje się 1-2 dni i tak później znika. A motywacja wewnętrzna to jest ta z nas i to jest nasze marzenie, nasze pragnienie, nasza głębsza potrzeba, aby coś zrobić, czy nasza wizja przyszłości, czy taki powiedzmy cel, który możemy zrealizować, aby polepszyć życie swoje, ale również i innych ludzi. Motywacja wewnętrzna to również jest dyscyplina, bo są takie cele, które wymagają od nas małych, ale bardzo powtarzalnych kroków, jakim jest na przykład utrzymanie sylwetki, które wymaga jakby codziennych takich powiedzmy rytuałów, które trzeba wykonywać, aby w końcowym jakby efekcie ta sylwetka wyglądała lepiej. I właśnie dyscyplina jest tym, co pomaga wzmocnić nasze poczucie sprawczości. Bo pomaga w poczuciu naszej sprawczości, ponieważ gdy codziennie coś robimy, na przykład codziennie czytamy kilka stron książki, codziennie mamy jakąś aktywność fizyczną, czy codziennie staramy się zdrowo odżywiać, żeby to były odżywcze posiłki, czy codziennie uczymy się języka, czy co kilka dni, ale chodzi o to, że jest to regularne. To nie jest tak też, że codziennie nam się chce, prawda, robić te małe kroki do naszego celu, ale to jest właśnie też to, że może mi dzisiaj się nie chce, ale ja to zrobię, bo wiem, że będę z tego zadowolona później i to mi da lepsze efekty na przyszłość. A ja chcę myśleć bardziej o przyszłości niż jak ja teraz się czuję, powiedzmy te 5 minut czy godzinę na treningu, żeby później jakby po treningu jakby czuć się lepiej. Jakby wybierajmy, co dla nas jest ważniejsze, czy komfort dzisiejszy, tak, jak chcemy się tu i teraz czuć przez krótkotrwały czas, czy jak chcemy się czuć powiedzmy za w przyszłości, jak chcemy się czuć, powiedzmy za tą godzinę, czy za miesiące, lata. Tutaj jako studentka psychologii muszę dopowiedzieć, że jeśli my wewnętrznie czujemy się bardzo źle dłuższy czas, to trzeba coś zmieniać i to nie jest jakby okej. Chodzi mi o taką perspektywę, że ja wybieram teraz świadomie krótkotrwały dyskomfort, aby później poczuć się lepiej, ponieważ jak spojrzymy na to, że dzisiaj będziemy ciągle wybierać komfortowe dla nas rzeczy, to możemy, wyobraźmy sobie, gdzie my będziemy w takim razie za 5 lat. I mogę Wam zdradzić, że bez minimalnego dyskomfortu nie ma rozwoju, czyli nie ma zmiany w naszym życiu. Kolejną rzeczą, jakby co bardzo nam pomaga poczucie sprawczości, jest oczywiście nauka. To, że my właśnie uczymy się nowych rzeczy, że my obserwujemy siebie i wyciągamy wnioski. To, że my zdobywamy nowe umiejętności, że zdobywamy nowe kompetencje, czy uczymy się nowego języka, czy słuchamy podcasty, czytamy książki, zdobywamy wiedzę w jakiejś dziedzinie, to nam polepsza poczucie sprawczości, że my wiemy, że my możemy się na przykład na jakiś temat wypowiedzieć, czy tak na przykład w rozmowie możemy kogoś zaskoczyć jakąś ciekawostką. No ale oczywiście to wszystko jakby ten rozwój, ta nauka jakby są bardzo fajne i ważne, ale jednak mogą się wydłużać w nieskończoność, kiedy nie ma tego momentu, aby się zatrzymać dosłownie na 5 minut i docenić siebie i swoje wyniki, swoje osiągnięcia, że robimy to, że się rozwijamy, że się zmieniamy, że umiemy coś więcej, kiedy na przykład dostajemy jakiś awans w pracy, czy spełniliśmy swój jakiś cel, to ważne, żeby to też doceniać, bo później patrząc w przeszłość, łatwiej będzie nam znaleźć te momenty, aby zbudować w sobie dzisiaj tą pewność siebie i iść dalej. I tak już podsumowując, sprawczość to tak naprawdę jest budowanie poczucia swoich możliwości na bazie naszych doświadczeń, które mieliśmy w swoim życiu i to jakby warunkuje, w jaki sposób my patrzymy na przyszłe doświadczenia. Ponieważ nasze doświadczenia, które mieliśmy w swoim życiu i również obserwacja świata, innych ludzi, wpływa na to, że mamy przekonania odnośnie działania przykładowo, czy właśnie jesteśmy w stanie coś zrobić, czy tak niekoniecznie. Sprawczość budujemy ją całe życie, pamiętajmy o tym i jesteśmy w tym momencie tutaj, aby to wszystko skalować na naszą korzyść. Więc ja Wam życzę podnoszenia swojej pewności siebie, swojej sprawczości i zadowolenia z życia, bo jesteśmy tu, żeby się cieszyć i doświadczać przede wszystkim, więc ja Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się na następnym filmiku.